Ohayo siema, guten Tag, z tej strony StajniaMeksyk.
Close your tired eyes, relax and then count from 1 to 10 and open them. All these heavy thoughts will try.
A w dzisiejszym odcinku pomówimy sobie trochę o montowaniu filmów, ponieważ jedna osoba poprosiła mnie o to w komentarzu.
A więc przechodzimy tutaj do programu, w którym ja montuję filmy. Ja to robię w programie KineMaster, a więc teraz otwieramy sobie projekt. Wybieramy 6 na 9, 16 na 9, ponieważ to jest rozmiar, w którym wyświetlają się nam filmy na YouTubie, jest najlepszy. Klikamy w multimedia i możemy sobie wybrać jakieś filmy. Tak, po prostu klikamy w nie, a one pojawiają się na tym pasku tam na dole. Jest nieograniczona ilość, jak możecie zauważyć. Tak to wygląda. I tak, jeżeli chcemy edytować wideo, klikamy na nie. Jak widzicie, wyświetla nam się dużo opcji. Pierwsza z nich to jest ucinanie. Można tutaj zrobić dużo rzeczy, ale myślę, że najbardziej przydatnym jest po prostu wycięcie wideo. A więc można tutaj kliknąć coś takiego i na przykład później znowu. I na przykład mamy taki fragment, możemy go usunąć koszem, tutaj się cofa. I można tutaj na przykład wydłużyć go. Tutaj akurat skrócić się nie da, bo jest za krótki, tylko troszeczkę. Tutaj właśnie można zrobić zwolnione tempo i tak dalej. Tutaj są różnego rodzaju efekty, można je też pobrać, te są na przykład pobrane. Tutaj jest odbicie lustrzane. Tutaj jest filtr kolorów, można zrobić szary, jaki się tylko chce. Wybierzmy sobie na przykład taki. A tutaj jest dostosowanie kolorów, może być jaśniej. Tutaj różne rzeczy można robić, jest dużo opcji. Tutaj jest koperta głośności i wybiera się tutaj, gdzie w danym miejscu ma być głośniej lub ciszej, jak widzicie. Tutaj jest filtr audio, ale to Wam pokażę później, bo tutaj nie ma głosu. I winieta, czyli taka ciemna obramówka. Ok. Omówiliśmy już, co można zrobić na danym audio. Teraz w warstwie mamy tutaj kilka rzeczy. Pierwsze to jest rysowanie. Tutaj wybiera się kolor. Jak widzicie, jest dużo opcji. Wybierzmy jakiś. Niech będzie taki niebieski. I jak widzicie, ja tutaj mam takie kółko. Tutaj jest taka strzałka do cofania. Jest tutaj gumka oczywiście. Tutaj się wybiera, czym chce się rysować. Czy to ma być taka zwykła linia, jakieś strzałki i różne inne kształty. Jest to, myślę, bardzo pomocne. Ale na przykład bierzemy sobie takie koło, klikamy sobie tę opcję. Można tutaj wybrać sobie animację, w jaki sposób ma się pojawiać. Animację w trakcie jakby tutaj trwania go na ekranie oraz animację wyjścia. Tutaj również można go przyciąć oczywiście. Tutaj można na przykład zmniejszyć widoczność. Tutaj można obrócić. Tutaj jest blending, ale nie ogarniam go, szczerze mówiąc. Poza tym jest w większości dla premium, więc no, to nie jest jakoś bardzo potrzebne w montażu. No i jeżeli chodzi o to, to tyle, można sobie zwiększyć, pomniejszyć. Jest naprawdę dużo opcji, a tutaj jest taki kosz i wtedy można usunąć. Dalej w warstwie mamy tekst. Oczywiście możemy sobie coś tam napisać.
Powiększyć, zmniejszyć, przechylić i tak dalej. Jeżeli klikniemy na te AA, mamy różne czcionki. Od razu mamy dostępny Android i łacina, ale ja na przykład mam pobrane tutaj takie. Są to bardzo fajne czcionki, polecam je sobie pobrać. Nie wiem, czy są dla premium, czy nie, ale polecam zajrzeć do tego sklepu. Można tutaj po prostu w tą ikonkę sobie kliknąć i wtedy przeniesie Was do takiego jakby sklepu i tam można sobie pobrać. I można znaleźć zarówno te dla premium, ale i te za darmo również. Także tak, tutaj jest dokładnie to samo, co w przypadku tego rysowania. Tylko tak, tutaj zmienić kolor można sobie później, oczywiście widoczność i tak dalej, ale tutaj mamy inne rzeczy, czyli na przykład cień można sobie wyłączyć, połyskujący jest, oczywiście wszystkiego można zmieniać sobie kolor i widoczność, obwódka, nie wiem, na przykład czarna i tak dalej. Kolor tła można sobie włączyć, tutaj o, można sobie zrobić jakieś takie, może być na całą szerokość, jeżeli tak zaznaczycie. No i tak to wygląda. Kolejną rzeczą są takie naklejki, je można w sumie pobrać, to są te klasyczne, które są od razu, ale polecam jakieś pobrać, na przykład, nie wiem, ja tutaj mam taki screen glitch. O, można sobie zmniejszyć jego widoczność, proszę. Także tutaj są również inne rzeczy, które były też w poprzednim. Dalej są efekty. Tutaj jest taki zwykły, które są od razu, jest to takie wypikselowanie i blur. Tak oczywiście powiększyć można. W ustawieniach można powiększyć zblurowanie w danym miejscu. Oczywiście te animacje wszystkie. Tutaj już jest dostępne coś takiego jak przycinanie. Tylko najpierw muszę to zmniejszyć, żeby Wam to łatwiej pokazać. A więc przycinanie. Jeżeli włączymy maskę, tutaj jak widzicie, możemy zrobić coś w tym stylu, czyli żeby te krawędzie były takie rozmyte. Tutaj możemy sobie wybrać kształt. No i tutaj możemy sobie właśnie przyciąć. Na przykład jeżeli potrzebujemy tylko takiego kwadraciku, no to możemy sobie przyciąć i wtedy będzie tylko taki mały kwadracik. I ostatnią rzeczą są multimedia tutaj w warstwach. Jedna z najbardziej potrzebnych rzeczy i tutaj możemy dodać sobie na przykład jakiś obrazek. Tutaj są takie podstawowe, które powinny tutaj być. Jeżeli weźmiecie taki osobny kolor tła, to tutaj możecie sobie zmienić jego kolor, na przykład na czerwony. I tutaj te same opcje, co wcześniej, ale teraz Wam pokażę jeszcze, co można zrobić z green screenem. To samo w warstwy, w multimedia. I tak, tutaj zrobiłam coś takiego. Zrobiłam taką animację z wyciętą klaczą lipicańską, która sobie tam skacze. I tak, tutaj na początku jak wyciąć tło. Mamy coś takiego jak blue box, klikamy to i jak widzicie, już tła nie ma. Jeżeli tło jest inne niż zielone, no to tutaj można zmienić. Tutaj jak widzicie są inne opcje, żeby jeżeli coś tam nam nie gra, tak samo tutaj. Ale najlepiej zrobić to po prostu na zielonym tle i tyle. No i jak to zrobić? Wezmę sobie tutaj teraz warstwa multimedia i znajdę tą klacz. O, proszę. Wycinałam tło w aplikacji Ibis Paint, jeżeli ktoś by się pytał. No i teraz mamy tutaj coś taki klucz i można zrobić animację. Na przykład na początku chcemy, żeby była tu, a na końcu, żeby była tam. O, tutaj, żeby była na przykład na końcu. No więc na początku jest tu, przewijamy do końca i przesuwamy ją tutaj. I mamy animację.
Jak widzicie. Można również robić przejścia, trzeba kliknąć na ten kwadracik. Tutaj mamy przejścia, dotąd są takie, które już są, jest ich dużo. Także każdy znajdzie coś tam dla siebie. A te akurat trzy ostatnie to mam jakieś pobrane, ale naprawdę nie trzeba pobierać, żeby znaleźć jakieś ciekawe. Także na pewno ktoś coś tam dla siebie sobie znajdzie. I tak to mniej więcej wygląda, takie tutaj montowanie. Tutaj można dodać dźwięk. Także ja tutaj teraz znajdę muzykę, którą wybrałam do tego i zaraz się widzimy. Ok, a więc ja znalazłam już tą muzykę. Jak na nią kliknęłam, to ona zaczęła grać. Teraz klikamy ten plusik. I tak, ja chcę ją od pewnego momentu, więc po prostu tak, klikam sobie tutaj w przycinanie, podział po lewej stronie, klikam i przesuwam. Po prostu musicie zobaczyć, od którego momentu Wam pasuje i możecie ustawić w dowolnym miejscu, jak zresztą widzicie. No i można jeszcze... I jest tutaj ten głos. Można go podgłośnić oczywiście i tak dalej.
Tak więc można dograć głos właśnie.
No i tak to się prezentuje. A więc myślę, że teraz po prostu usunę to wszystko i spróbuję to zrobić jeszcze raz. Wszystko zmontuję, będziecie mieć to w przyspieszonym tempie i będziecie mniej więcej widzieli, co robię.
Can keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh,
Zapomniałam wspomnieć, że jeżeli macie te multimedia i na nie klikniecie, również możecie je przesuwać.
Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies that mama call the grave digger. Gone with the falling leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might have had your fill, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, I can feel it still. We could fight a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop flipping for my Knees. We could wait until the walls come down. It's time to give a little to the kids in the middle. Oh, until it falls, won't bother me. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Yeah, your love is an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Might have had your fill, but I feel it still.
We go together better than birds of a feather, you and me.
Zapomniałam również dodać, że tutaj jest taka opcja i możecie tutaj przybliżyć bądź oddalić obraz. Na przykład jeżeli chcecie, żeby na początku był taki, a na końcu taki, no to wtedy jak widzicie taki jest, a jeżeli chcecie, żeby był taki sam, no to klikacie te dwie kreski i wtedy ustawiacie, jak chcecie, żeby był przez cały czas.
Can't get enough. You're the medicine and the pain, the tattoo inside my brain, and baby you know it's obvious. I'm a sucker for you. Say the word and I'll go anywhere blindly. I'm a sucker for you. Yeah. Any road you take, you know that you'll find me. I'm a sucker for all the subliminal things no one knows about you, about you, about you, about you. And you're making my typical me break my typical rules. It's true, I'm a sucker for you. Yeah. Don't complicate it. Yeah. 'Cause I know you and you know everything about me.
Tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.